Czegoś takiego jeszcze nie było.
Zasada tej serii jest bardzo prosta. Zapraszam osobę znaną z internetu lub show biznesu. Proszę ją, żeby usiadła na prawym fotelu mojego samochodu i zaśpiewała swoją ulubioną piosenkę. Proste? Proste. To zaczynamy.
Jak Ola mi pokazała samochód, się bierze.
Ej, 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 ej! Ale pojedynczo, halo!
I czuję, że będzie boleć.
Pani Ela Zapendowska prawdopodobnie by odzyskała wzrok, jakby to usłysza- usłyszała.
I taka, mówię, adrenalina pozytywna.
Zajebiście!
Potrzymasz?
Pewnie.
To było niesamowite.
Drift and Sing.
Drift and Sing.